Hej, hej, tu Karli. Witam Was w odcineczku, gdzie buduję restaurację. Po raz pierwszy jest to filmik z typu Speed Build na tym kanale i strasznie się denerwowałam, bo wiecie jak to, początki są bardzo trudne. <laughs> Tak więc buduję specjalnie restaurację na Halloween, Spicy Pumpkin. Jak widzicie, nie nagrałam początku, ponieważ szczerze powiedziawszy nie planowałam, żeby to opublikować, jak to wszystko robię i w ogóle. I nagle sobie pomyślałam, a dobra, czemu nie? No czemu nie? <laughs> Tak jakoś wyszło. Także tutaj jak widać dodaję różne dodatki i inne rzeczy. Wyszło z tego całkiem dużo materiału, bo robiłam ten dom chyba z 5 dni, razem to było jakieś 4 albo 6 godzin, nie pamiętam. I tak cięłam to wszystko, żeby wyszło z tego normalnie, minimalnie, ale wiecie jak to jest. Taką chatkę zwykłą, małą to raz, dwa, ale większy budynek, restaurację, czy jakiś zamek, czy pałac, czy coś jeszcze, to nad tym trzeba dosyć sporo, że tak powiem, siedzieć. Ja budowniczym w tej grze nie jestem i szczerze powiedziawszy nie mam żadnych jakichś trików, haków, po prostu kiedy najdzie mnie ochota na budowę, mam jakiś pomysł, to realizuję go. Właśnie najczęściej restauracje, bo w tej grze ich nigdy dość. Ciężko zawsze znaleźć jakąś fajną i w ogóle, żeby simowie gdzieś wyszli, także można powiedzieć, że to jest moja specjalność. <laughs> Tak, chociaż ja specjalistką nie jestem. Także jak widzicie, mam parę budynków, chyba jeden jest mieszkalny, nad którym też dosyć sporo siedziałam i robiłam, ale efekt bardzo mi się nawet podoba, jak na mnie to jest całkiem git. Tutaj jak widzicie układam właśnie sobie lampki, tak, to są lampki, żeby zrobić napis trick or treat. No musiało to być. <laughs> Tak jakoś mnie naszło. Właśnie tak myślałam sobie, jest Halloween, restauracja na ten temat. No czemu nie? Czemu nie?
Zresztą miałam czas akurat i tak jakoś wyszło. Właśnie tak jakoś wyszło. I bardzo się z tego cieszę, bo w końcu to jest coś innego, nowego na ten kanał, a nie ciągle tylko kas. Ja lubię siedzieć w kasie, ale rozumiem, że niektórzy wolą też właśnie budowę. Ja szczerze powiedziawszy rzadko oglądałam takie odcineczki kiedyś. Może jak nie miałam co robić albo co nie miałam słuchać, co nie, to wtedy jakoś tak. Chociaż czasem też patrzyłam na jakieś tam triczki, żeby wykorzystać we własnych budowlach. Tak się właśnie, że tak powiem, uczyłam. Moje budynki zazwyczaj w Simsach wyglądały jak kloce. Najgorzej to mi chyba szło w Simsach dwójce. <laughs> Tutaj jest o wiele lepiej, bo można, że tak powiem, lepiej manewrować tym wszystkim. No i ogólnie jest na luzie. No i właśnie, jest Halloween. Niektórzy obchodzą, inni nie. Ja akurat mieszkałam w Anglii, więc tutaj imprezy na maksa. I właśnie to święto mnie też zainspirowało do tego, jak widać. Bo ja lubię Halloween, lubię się przebierać co roku, staram się przebierać, jeśli mam na to okazję. No i ochotę do zrobienia czegoś. Dziś, w tym roku miałam ochotę zrobić właśnie ten building. Żeby tak mówić ciągle na filmikach, to trzeba mieć wenę i szczerze trzeba się nauczyć tego. Ja nadal się tego uczę, bo nie jestem osobą, która lubi rozmawiać, a mimo tego założyłam ten kanał. I tak to właśnie jest. Począteczki są trudne, jak zawsze, ale damy radę. Ogarniemy to wszystko i jakoś to będzie. Także na pewno więcej będzie z budowy, mam nadzieję, o ile znajdę chęci i czas. Aktualnie jakoś tak czas mam. Niby mam, niby nie mam, ale Musi mnie inspiracja, że tak powiem, najść, bo inaczej jak ja siądę i ten, to nie mam. Mam pomysł na kolejny budynek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy nagram. Nie wiem. Chociażby się przydało, co nie? Przydałoby się. <laughs> Chciałabym zrobić jeden budyneczek z jednego anime, ale problem w tym, że tu platformy okrągłe są dosyć małe i to mi się nie podoba, a że ja chcę odwzorować idealnie, to mnie to tak trochę męczy. Zawsze chcę odwzorowywać, przepraszam, idealnie wszystko, żeby było mła. Ja tak mam. Jeśli nie znajdę czegoś, to ja tego nie zrobię po prostu. I będę czekać aż ten, ale korci mnie, żeby właśnie zbudować ten budynek, ale jeszcze się nad tym zastanawiam. Miałam jeszcze pomysł na kolejną restaurację. Aktualnie nie mogę sobie przypomnieć jaką, ale przypomnę sobie na dniach na bank. Na bank sobie ją przypomnę i będzie. Także możecie wyczekiwać, ale czy zrobię z tego speedbuilda, to nie mam pojęcia. <laughs> Postaram się tak. Nie mogę być leniwą osobą. Nie mogę, bo w końcu założyłam ten kanał po to, <laughs> żeby pokazać też moją kreatywność. <laughs> Podzielić się z innymi, nie wiem. Nie wiem, już zaczynam takie bzdety <laughs> gadać. A chciałam, żeby wyszło profesjonalnie. Chociaż nie mam rozpisanego niczego. Ja nie lubię planować. W moim wypadku planowanie nie wpracuje to tak. I pamiętam kiedyś rozpisywałam sobie wszystko i czytałam z kartki, ale to wyszło tak sztucznie, że... <clears throat> Także powiedzmy, że jestem niczym raper i jadę na freestylu. Można to tak powiedzieć. Choć ja lubię śpiewać. I zazwyczaj jak buduję, to puszczam sobie pioseneczki i śpiewam na całe gardło, a potem się zastanawiam, Dlaczego mam zryte gardło i nie mogę potem mówić, a wy słuchacie czegoś, jak budujecie, nie wiem, śpiewacie sobie, czy może w ciszy, bo jak nawet robiłam tą restaurację, to nawet siedziałam przez jakiś czas w ciszy, żeby mieć bardziej oczyszczony umysł i skupiać się na tym, co mam zrobić. Tak. Tak to właśnie jest, bo czasem różne cię rzeczy rozkojarzą i nie wiesz, w którą stronę podążyć. Ja tak mam. I czasem rozdwojenie jaźni, a i potem dlaczego ja mam taki mess w głowie? <laughs> Ten filmik też trochę wyjdzie taki pogadankowy, z tego co widzę. Jesteśmy teraz w kolejnym pokoiku, chyba, tak? Jak tak patrzę, to tak. Szczerze powiedziawszy, to ciężko było zrobić takie różne pokoiki, no bo ja nie chcę, nie chciałam, żeby one wyglądały i nigdy nie chcę, żeby one wyglądały tak samo w każdej restauracji, chociaż chyba powinno, co nie? Nie wiem. Dawno chyba nie byłam w restauracji, ale nie no, w różnych restauracjach są różne te, więc tak, chyba się spełniło. Najbardziej ciężko mi było dobrać kolory. Chciałam, żeby to była taka chata, stara chata, ktoś ją powiedzmy kupił i wyremontował. Miała pomysł, a zrobię sobie taką niby straszną tą restauracyjkę, ale jej nie odmówię tak bardzo, żeby miała klimat, ale trochę coś tam dodam. Jakieś rzeczy wezmę z używanego sklepu, powiedzmy, taka historyjka i niech będzie. No, żeby tylko miało klimat, żeby niby straszyło, ale nie straszyło, żeby wyglądało, ale nie wyglądało. Z kolorami to nawet było dosyć spoko, no bo Halloween to tylko tak jakby pomarańcz, zieleń, fiolet, czerwień, ale nie chciałam takiej strasznej restauracji robić też, tylko taką właśnie na luzie. Tak, bo jedną wampirzą już mamy i jest też także w galerii już dawno opublikowana. Teraz widzę z tego, to tutaj robię ten czerwony pokoik. No, chciałam, żeby był taki właśnie też trochę inny i w ogóle, co nie? To jakby właściciel tej restauracji miał niby pomysł, ale nie. <laughs> Czyli to ja. <laughs> Czyli to ja, która ma pomysł, ale nie mam. Idealnie się wpasowało. Dużo rzeczy z debuga. Ja nie lubię że tak powiem, szukać w debugu, bo tam tyle tego jest, a ja zawsze lubię wszystko posegregowane i w ogóle, no po prostu ciężko mi było <laughs> zawsze. Dlatego nie lubię też nagrywać filmików z jak buduję, no bo no tak jakoś ciężko, że ludzie lubią oglądać, jak ktoś szuka w tych różnych pierdołach, to ja nie wiem. Ale okej, pierwsze koty za płoty spróbowałam, no i ciekawie chyba to wyszło. Nie wiem, ocencie sami, czy wam się podoba. Na pewno kiedyś opublikuję, o ile znajdę, że tak powiem, chęci. <laughs> Nie, no muszę, żartuję. Nie no, nie muszę, tylko chcę, żartuję. Żartuję. Teraz to tak właśnie jadę na flow i patrzę. O właśnie, tutaj z tego paranormalnego, nienormalnego, paranormalnego, tak. Leci, wszystko leci. Fajny ten dodatek, bardzo lubię. Ogrywałam go, pamiętam, jak prywatnie grałam sobie w... Jak się to wyzwanie nazywało? Wyzwanie różnic w drzewie genealogicznym. Było jakiś czas temu popularne, więc jedno pokolenie u mnie właśnie miało takie, że ostatnie, że tak powiem, które sama sobie dopisałam. Był właśnie takim paranormalnym tym, który był, nie wiem, coś tam przywoływał duchy, nie pamiętam jak się ta postać nazywa, ale okej. No, dodatek bardzo fajny, bardzo ma fajne meble, takie klimatyczne, co nie? Teraz jak tak patrzę na ten filmik, to robimy duży hol. Właśnie te duże hole to chyba najciężej mi poszło, tak właśnie myślę, bo już przestałam mieć, jakby tak powiedzieć, pomysł <laughs> na to wszystko. I musiałam odpocząć i jeszcze dalej iść, ale dotarłam, tak, dotarłam na te, że tak powiem, szczyty. Nie, to chyba tak się nie nazywa. I no, właśnie tak to wyglądało. Dużo czasu zajęło mi też dodawanie tych wszystkich detali, tak? No bo jakby tego nie było, to ten dom wyglądałby jak nowy. Tak, trochę jak nowy. Dużo przydało mi się rzeczy z wilkołaków.
I wampirów chyba też. Ale najwięcej to chyba używałam z tego Spooky. Po polsku z tego halloweenowego dodatku. No bo w końcu to jest SPICY Pumpkin, co nie? Halloween i tak dalej. Ja osobiście nie wiem dlaczego, ale lubię dodawać te żywopłoty na ścianach. Wtedy one nie wyglądają tak pusto. Nie wiem. Zawsze próbuję jakieś detale, może za dużo tych detali wypracowywać, żeby to nie było tak pusto, bo ja jak patrzę, kiedy buduję, to mi się wydaje, że jest pusto. Bardzo pusto. I potem patrzę na budowlę innych ludzi i myślę sobie, oh my god, this is awesome. This is sick. Dlaczego ja tak nie potrafię? <laughs> Lenistwo mnie często, że tak powiem, dopada. <laughs> Kiedy ja już nie wiem, co zrobić, to myślę sobie, a dobra, poddaję się. Ale następnego dnia wracam i dobra, robię dalej, może coś mi przyjdzie znowu do głowy. Także tak właśnie było też z tą restauracją. Ja nie potrafię budować na raz. Zrobię coś jednego dnia, potem drugiego, trzeciego. I jak na przykład skończę coś tutaj, to nie od razu, że publikuję, nie. Podchodzę do tego parę dni później i patrzę i zastanawiam się, co mi się tu nie podoba, co mi się podoba. Może coś dodam, może nie. A może zostawię to w spokoju. No i tak właśnie u mnie wygląda ta praca budowniczego. W kasie jest o wiele łatwiej, bo się skupiasz na dobieraniu ubrań i w ogóle masz przed sobą, że tak powiem, wzór postaci. Widzisz, jak to masz. A tutaj to trzeba sporo kombinować. Tak, dlatego ja zawsze chodzę na łatwiznę. Jestem leniwą osobą. <laughs> Tak, a wy jesteście też leniwi, lubicie budowę, czy wolicie kasa? Dajcie znać. Jak macie jakieś fajne pomysły, też dajcie znać. Dajcie mi znać, co byście chcieli też zobaczyć. No, to postaram się, że tak powiem, spełniać życzenia. <laughs> Zachcianki.
Z tego co widzę, to jesteśmy już prawie na końcu. Dodawanie kwiatków to myślę sobie, ale przecież to ma być takie opustoszałe trochę. Tak, opustoszałe, a nie nawalone kwiatkami, jakby tu ogrodnik przyszedł. No i w pewnym momencie parę ich po prostu out zrobiłam. Bo to by nie wyglądało na takie zaniedbane. Powiem wam szczerze, że nie jestem najlepsza w budowaniu terenu. Chodzi mi o tą wodę. Kompletnie nie mam pojęcia, jak używać tego wszystkiego. Jak zrobić na przykład na pagórku dom. Dla mnie to jest kompletna bajka. <laughs> I czasem sobie włączam i wyłączam, jak widzicie te kratki. Dla mnie to jest whatever. <laughs> Chociaż niektórzy mówią sobie, że wolą bez kratek, ale mi to tam whatever. Jak sobie włączę, to włączę. Jak wyłączę, to wyłączę i tak jakoś obleci. Jeśli chcecie jakiś klimat uzyskać, to przede wszystkim takie szczegóły, co nie? To też dużo zajmuje czasu. W końcu, kiedy nagrywacie, to chcecie też pokazać, że tak powiem, swoje umiejętności, pokazać ludziom, że coś tam umiecie. Może nie aż tak perfekcyjnie, ale takie coś, że tak powiem, wymaga jakichś tam skilli. <laughs> Ja nie mam w tym żadnych. No a niektórzy to bardziej poważnie traktują, a inni jako zabawę. Dla mnie to jest 50-50, bo skoro się prowadzi kanał, no to musisz, że tak powiem, nie tylko się tym bawić, ale też patrzeć co, jak i gdzie. Ale ogólnie dla mnie to jest zabawa. Ja nie traktuję tego jako przymus, dlatego ten kanał założyłam, żeby mieć coś, co lubię robić, czyli nagrywać gry, chociaż szczerze to nigdy bym nie powiedziała, że zostanę youtuberem, czy jak to tak się nazywa.
Ale całkiem nieźle. Na razie mi się podoba, zobaczymy, jak dalej będzie. Czy wytrwam? Czy wytrwam? <laughs> Mam nadzieję, że tak. Bo szczerze nie spodziewałam się, ale to jest dosyć ciężkie. To dużo czasu zajmuje montowanie filmików. Jak jeszcze pracowałam, to no, trzeba było znaleźć ten czas. Teraz nie pracuję i mam ten czas. Ale trzeba znaleźć też chęci, tak? Nie zawsze jest tak, że ma się dobry humor i wszystko pójdzie ok. Ja aktualnie mam dobry humor i <laughs> dlatego dosyć często publikuję filmiki. Ostatnim razem chyba daily robiłam, co było dosyć szokujące. <laughs> Jak dla mnie. No jesteśmy już na końcu, z tego co widzę. Parę szczegółów i tadam! Tak. Tadam! Oto przed Wami skończona restauracja Spicy Pumpkin. Proszę bardzo, tak się prezentuje z przodu. W środku Marisol poszła już zamówić sobie amciu amciu. Proszę bardzo, tutaj jest jedno pomieszczonko, gdzie można sobie usiąść i właśnie tam ona sobie siedzi. Drugie pomieszczonko dla większej ilości osób i to także. I tu mamy takie coś do odpoczywania sobie, taki living room. Tutaj możemy na patio się trochę zrelaksować, jeśli chcemy się pobujać. Tu proszę bardzo jest kuchnia. Na górze mamy oczywiście także stoliki, toaleta.
I bar, tak, i bar, żeby było na bogato, co nie? I żeby było jeszcze bardziej klimatycznie, to mamy, proszę bardzo, do odprawiania rytuałów. Także tak się właśnie prezentuje restauracja. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Zapraszam Was do mojej galerii, gdzie możecie także pobrać sobie inne budyneczki. Są restauracje mojego autorstwa, może niewiele, ale są. Zbudowałam także parę innych budynków z anime, na przykład z Naruto, Sailor Moon czy Dragon Balla. Jeśli się Wam podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Będzie mi bardzo miło na serduszku. Do usłyszenia w następnym. Bye bye!